Na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco.
Już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali.
I pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy, a w drugim konie.
A w jednym siedzą same grubasy.
Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty
wagon pełen bananów.
A w piątym stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata, o jaka wielka.
Pod każdym kołem żelazna belka.
Nowe stoły i szafy.
Ósmym słon, niedźwiedź i dwie żyrafy.
W dziewiątym same tuczone świnie.
W dziesiątym kufry, paczki i skrzynie.
A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem, jak się natężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
Nagle gwizd! Nagle świst! Para! Koła! Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale.
Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi.
A dokąd?
A dokąd, a dokąd? Na wprost.
Po torze, po torze, po torze przez most.
Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las.
I śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas.
Do taktu turkoce i puka i stuka.
To taka, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak, to.
Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal.
Jak gdyby to była piłeczka, nie stal.
Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana,
lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna?
A co to, to, co to, to kto to?
Pędzi, że wali, że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka. To tak, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak.
Się pociąg zbliża do Warszawy.